Dostałeś pracę w Niemczech i musisz szybko nauczyć się języka niemieckiego? A może wybierasz się na rozmowę kwalifikacyjną i musisz szybko odświeżyć swoją wiedzę? Mam coś dla Ciebie. Przyspieszony kurs języka niemieckiego. Jest to kurs dla wszystkich osób, które nie mają czasu na naukę gramatyki i na korepetycje. Co zawiera ten kurs? Siedem lekcji, ćwiczenia, przykłady, słówka, nagrania oraz odmiany. Przy zakupie kursu dostajecie dostęp na rok czasu do tej platformy kursowej i możecie sobie z niej korzystać kiedy chcecie i jak chcecie. dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Możecie sobie te nagrania oraz słówka i ćwiczenia pobierać na telefon lub na komputer. Dlatego jest to super rozwiązanie dla osób, które lubią uczyć się w drodze do pracy lub mają możliwość nauki w pracy. To jest to super rozwiązanie. A gdzie kupicie te kursy? Zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka alicjamochnal kropka p l i tam klikacie w zakładkę Platforma kursowa i tam znajdziecie przyspieszony kurs z języka niemieckiego. Zapraszam!